To jest wieczór WTK, Sonia Kobylańska-Jóźwik. Dobry wieczór. Picie alkoholu jest jedną z najczęstszych przyczyn zgonów na świecie, a to właśnie Europejczycy, w tym Polacy, piją go najwięcej. Czy alkohol ma wpływ również na ludzkie DNA? Między innymi na ten temat porozmawiam z profesorem Krzysztofem Szyfterem z Zakładu Genetyki Nowotworów z Instytutu Genetyki Człowieka Polskiej Akademii Nauk w Poznaniu. Dobry wieczór.
Dobry wieczór Pani i Państwu. Dobry wieczór.
Panie profesorze, dziś 15 kwietnia na całym świecie obchodzimy Dzień Trzeźwości. To jest dobry moment, by porozmawiać o zagrożeniach, jakie niesie ze sobą alkoholizm. Badania pokazują, że chociaż objętościowo Polacy w okresie pandemii piją mniej, to jednak dostarczają sobie więcej promili. Do czego nas może to zaprowadzić?
Rejestr chorób jest bardzo szeroki, ale do pytania, które Pani postawiła na początku jako wyjściowe, DNA, alkohol, no to bezpośredniego oddziaływania nie ma zupełnie. Wydawać by się mogło, że to jest sprawa absolutnie bezpieczna, ale powiedziałem bezpośredniego. DNA siedzi głęboko w organizmie, siedzi w komórce, w jądrze komórkowym, etanol tam nie dociera. Natomiast jest szereg możliwości oddziaływania pośredniego. I tutaj właśnie dochodzimy do tego, o czym Pani mówi. Choroby nowotworowe najróżniejsze, jak najbardziej. Choroby układu krążenia, jak najbardziej. Uszkodzenia różnych komórek od wątroby przez trzustkę po komórki mózgu, tylko wybierać. Powiedzmy, że to była odpowiedź na Pani pierwsze pytanie.
A to wracając do tego pytania, którym jakby zakończyłam wstęp, czyli chciałam zapytać, do czego może nas doprowadzić to, że w tej chwili Polacy piją więcej promili, a niekoniecznie jest to większa ilość alkoholu, tylko po prostu sięgamy po trunki o wyższych procentach.
Właśnie. Mówimy przede wszystkim o napojach wysokoprocentowych, no z wódką na czele i te wzmagają działanie innych czynników szkodliwych. Same przez się, jak już powiedziałem, działają na kilka organów z wątrobą na czele. Wątroba jest pierwszym organem, który wyłapuje substancje obce, substancje groźne. Jest zaprojektowana po to, żeby nas chronić, ale sama na tym też w jakimś stopniu obrywa i może to dojść do marskości wątroby, do niewydolności najpierw wątroby. Natomiast jak już zaczniemy szukać skutków najróżniejszych, no to przede wszystkim współdziałanie. Dym tytoniowy i alkohol, mieszanka bardzo niebezpieczna, bo właśnie w tym alkoholu, w etanolu, który nie dociera bezpośrednio do DNA, wspaniale rozpuszczają się różne czynniki kancerogenne, pronowotworowe. I te w ten sposób docierają do DNA, uszkadzają DNA. Także droga jest bardzo prosta.
Jednocześnie bardzo taki zwykły mechanizm fizjologiczny. Etanol osusza błonę śluzową jamy ustnej i tym samym dostęp czynników szkodliwych jest znacznie łatwiejszy. Nie trzeba się przebijać przez śluz, tylko bezpośrednio oddziaływanie.
Czy to oznacza, że jeżeli dojdzie do uszkodzenia naszego DNA właśnie w wyniku jakby współistnienia tych czynników, to w momencie, w którym zostaniemy rodzicami, możemy przekazać właśnie w kolejnym pokoleniu no właśnie jakieś zmiany w naszym DNA? Czy może się to okazać dziedziczne?
W naszym języku fachowym odróżniamy dwa pojęcia: uszkodzenia i mutacje. Mutacje będą przekazywane, mogą być przekazane. Uszkodzenia z reguły są naprawiane przez cały system naprawczy. Mamy to wbudowane w nasz organizm, że powstają uszkodzenia, a różne enzymy pięknie naprawiają DNA, często zupełnie do zera, do punktu wyjściowego. Czy to może być przekazane? No więc jak powiedziałem, jeśli już jest mutacja, to ona oczywiście może przejść dalej. Czy to jest mutacja szkodliwa? To jest pytanie. Wiele mutacji pozostaje absolutnie obojętnych. Może nieznacznie zmieniają przekaz informacji genetycznej, ale bez skutków dla organizmu. Także ogólne postawienie pytania mówi, tak, może być przekazane do następnego pokolenia, ale niekoniecznie w sposób szkodliwy.
W zakładzie pana profesora badacie nowotwory krtani. Czy alkohol jest częstą przyczyną, tym impulsem, który może spowodować rozwinięcie się raka w tym miejscu?
Razem z papierosami absolutnie pierwszą przyczyną. Oczywiście oprócz tego możemy pewne wirusy znaleźć, możemy azbest znaleźć, różnego rodzaju pyły z pyłem drzewnym, ale absolutnie pierwszą przyczyną jest właśnie kombinacja alkohol i palenie tytoniu. To zresztą obraz naszej kliniki bezpośrednio pokazuje. Absolutna większość chorych to są mężczyźni w wieku 50-60 lat i wszyscy z bogatą historią nikotynowo-alkoholową.
Mhm. Jakie w przypadku raka krtani objawy powinny być dla nas alarmujące, które możemy u siebie zaobserwować, które mogą być sygnałem, że powinniśmy się przebadać w tym kierunku?
Trochę niebezpieczne jest Pani pytanie, bo jednym z pierwszych objawów jest chrypka. Ale chrypka niekoniecznie oznacza wchodzenie na ścieżkę nowotworową. Tym samym nie chcę straszyć wszystkich, którzy chrypią, że już mają obawiać się rozwoju choroby nowotworowej. Niemniej właśnie chrypka jest tym objawem pierwszym, który pokazuje, że coś w tej krtani się dzieje i jeśli trwa uporczywie, zdecydowanie trzeba się u lekarza pojawić.
Może wtedy jeszcze pokontynuuję. Dalszym objawem będzie już rozrost nowotworu. Wtedy zaczynają się trudności z oddychaniem. No to już nie ma wątpliwości, że idziemy w stronę nowotworową. Ale ten pierwszy objaw jest sygnałem, że warto, niekoniecznie trzeba, ale warto skonsultować sprawę z lekarzem.
A jak wygląda w tej chwili wykrywalność raka krtani w naszym kraju? Wiemy, że mamy warunki epidemii, że też coraz częściej jest tak, że pacjenci odwlekają swoje wizyty kontrolne, zaniedbują sprawy zdrowia. Czy też pan profesor obserwuje to teraz w swojej codziennej pracy?
Może ja w tym momencie powinienem jeszcze raz powiedzieć, ja nie jestem lekarzem. Ja współpracuję z laryngologami jako biolog, także nie mogę tak absolutnie pewnie wypowiedzieć się w tej sprawie, ale cóż, no, przede wszystkim jest szereg czynników. Rzeczywiście człowiek się zastanowi 10 razy, czy iść do szpitala, bo tam jest nagromadzenie różnych chorób, wirusa też. Lekarzy, mniej, część lekarzy z naszej kliniki oddelegowaliśmy do walki tylko z wirusami, a więc to wszystko stawia w gorszej sytuacji. Dalej już samo to traktowanie chorego. Lekarz jest zabezpieczony maseczką, podwójną maseczką. Na rękach rękawiczki, nieraz potrójne rękawiczki, więc i tym samym możliwość obserwowania albo czasami przegapienia pewnych spraw niestety jest zwiększona. Także nie jest to dobry czas dla chorych nowotworowych, bo właśnie konkurencja wysiłku lekarzy w stronę wirusa, no niestety zderza się z tymi zapotrzebowaniami.
Czy odstawienie używek może faktycznie nas uchronić przed rakiem krtani, czy właśnie tych przyczyn, które mogą spowodować ten rodzaj nowotworu, jest na tyle dużo i stanowią takie zagrożenie, że no nie jest to gwarancja, że po prostu ten nowotwór nas ominie?
No to jest właśnie bardzo dobre pytanie, dlatego że jak już się rozpędziliśmy, paliliśmy dziesiątki lat, przy okazji alkohol też zażywaliśmy w niezłych ilościach, to właściwie tam już odstawienie wiele nie zmieni. Ciekawą grupą jest ci, którzy rozpoczęli palenie, picie, przez jakiś czas zażywanie tych przyjemności, mówię to w cudzysłowie, i te osoby, które rzucą, to one sobie niejako wytrenowały system odpornościowy, nie mówię o immunologii, tylko mamy pewien system detoksykacji. I u nich ten system jest na tyle właśnie już wykształcony, że oni się nie zgorzej bronią przed wejściem na ścieżkę nowotworową. Także najlepiej nie palić, jeżeli już rzucić w miarę szybko, a jak już przekroczyliśmy pewną granicę, to już właściwie zmierza tylko w jednym kierunku.
Profesor Krzysztof Szyfter z Zakładu Genetyki Nowotworów Instytutu Genetyki Człowieka Polskiej Akademii Nauk w Poznaniu był moim Państwa gościem. Panie profesorze, bardzo dziękuję za podzielenie się swoją wiedzą z nami.
I ja dziękuję za rozmowę. Do widzenia.
Dziękuję również Państwu za uwagę. Do zobaczenia.